Szczęście do urwania nagrywek. Dosłownie. To mi się znowu to zdarzyło. Dobra, nieważne. Stawię obie naraz i będę dwa filmy, czyli od razu dwa filmy na zapas. Tylko tak już tak źle nie jest. Dobra. No ty dziatyga! Mówiłem. Mówiłem, że ty dziatyga, co się... No. Poszedł. Dobra, teraz pokażę, jak działa fajną rzecz. Patrzcie, jak skacze. Plum! Nie wiem, co mam robić na filmach, weźcie mnie nie oskarżajcie, czy tam coś, nie wiem. Po prostu mi się nudzi na Ty teraz sobie popatrzycie, jak pierdolnie zombiaków tam nie leci. No i znowu ten kurde z rurką. No nie, no jeszcze źle postawiłem, no ja geniusz, ale geniusz ze mnie dosłownie. O, a no dobra, jednak tak to dobre wyszło. No Jezu, no już ile można z tobą? Dobra, chyba może już się więcej nie pojawi. O, czy oni myślą, że ja nie mam nic lepszego do roboty? To nie będzie się użyć po prostu. No teraz mam trzy miejsca dobre do postawienia papryczki, kurde. No, ja. Dobra, ostatnia, większa i chyba i to No dopiero co papryczkę zużyłem! Wywalaj! Dopiero papryczkę postawiłem. O, ojej. Ojej, ojej, ojej.
To kiepsko wygląda. Nie wystawiam cokolwiek. O kurde! Inaczej to zrobimy. Jest! Dobra, mamy to drewno jakby, nie wiem. Dobra, i to robi tak, że jak pea shooter w to walnie, to po prostu ogień się, ten, to będzie ogniowy pocisk. Ale chyba że ice shooter, to to się zamieni normalny, ten zielony. Kocham reklamy. Te znaczy, najczęściej spotykane to są. No, a no Jezu, to jeszcze z tym delfinkiem. Dlatego tutaj odblokujemy tych. O dobra, nie ma tego dziada z rurką i ten z rur... No ten, co nurkuje. I na tej maszynie jakby. Zaczynamy. No, na dwie flagi to <clears throat> tylko to na filmie nie będzie trwało. Po 5 latach kolejna fala. Serio to. Słyszałem! Ty działaś jak ten. Skokotyczka. Nie wiem, czy. No ten. Ale teraz to postawić. O tak. Aż czuć tę moc. Dobro. Bro.
No to nieźle. To jest przepotężne. Bardzo potężne. I znowu ten głupi delfin. Dobrze, że w dwójce go nie ma. Bo są gorsi jak. Są gorsi w dwójce. Bo ja gram teraz dwójkę i jestem na świecie tym zimowym. Wiem słabo, ale ja nie jestem napoconym graczem, co 2, 4 na 7 siedzę w piwnicy i gram. Jest takie coś niestety jak szkoła. O nie, nie, nie niszcz mi, nie! To nie, moje drewno, moje drewienko. Moje drewno, nie! A mogę postawić sobie nowe. Dobra, ziemniak! Ten duży, co uratuje mi życie. Ziemniak, talna. Przedostatni poziom. Ej, bro, dasz mi? O Jezu. Jest delfin. No, słonecznik, to, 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 to. Papryczka. Albo... Dobra, gramy bez papryczki. Od razu wam skipnę do flagi, żeby... Bo wiecie, jak wygląda mój początek. Dobra, pierwsza duża fala. Dobra. To nie się pojawi. Ja zapomniałem drewienka wziąć. No nie! Dobra, jest git już. Szkoda, że drewienka nie ma, bo ten głupi Dave nie chce mi dać kolejnego slota. Nienawidzę Dave'a.
No nie daje mi kolejnego slota. A jak go kupię, to będzie tylko na jedną rundę. Też mi się to się nie opłaca. Bardzo. Jezu, jeszcze ten. Druga duża fala nadchodzi. A ty mi... Ja się boję... No nie, no nie, no nie. Kurde, on mi niszczy to, on mi niszczy. A zniszczycie mu to? Proszę, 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 proszę. Jest, dobra. Chyba was coś boli. Kim wy jesteście? Nie było was na ekranie. Nie było tam, gdzie się pojawiają wszystkie zombiaki. Nie było. I nie miało być. No dobra, to jest przedostatni poziom, to już to będzie jedyny poziom. Albo... A nie, jeszcze w minigierkach. Które będą bólem. No nie, proszę, proszę, proszę. Dobra, tak to się załatwi. No dobra, ten luz znika. Już taka duża strata nie była. Przecież to nie jest piękne. Jak zombiaki padają w 2 sekundy, 5 sekund. A dobra, jeszcze ta fala. Mają podwójną porcję.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Zapomniałem o nim, zapomniałem o nim! Dobra. Dobra, jakaś notatka. Znowu. Hello. He hit you were having a pool party. We think that is fun. We'll be right over since the zombie. Dobra. Zaczynamy. Dobra. O kurde! Widzieliście to? Jak tam stało, ty. Kurde, dawajcie roślinkę, dawajcie. Nie taką do obrony, bro, do obrony. O, idealnie. O, trudno. Może później kolejna wypadnie papryczka. Dziwne muzyki nie ma. Trochę szkoda, ale no. No cóż. Jest, o, dobra. Tyle lilii tu będzie. Dobra. Pierwszy raz użyję tu kolców. No po prostu tak uderzają powoli jakby. No, postawimy tutaj kolejna lilia wodna. Wystarczy mi. Dobra, jeden.
Dawać mi drewno! No w końcu. I jeszcze jedno i walnut, te duże ziemniaki. Ej, zniszczy? Zniszczą. Chodzi dead. Dobra, nie doceniałem ich. Chyba ich nie doceniłem. A dobra, oni szybko znikają i to ten. Znowu. Dobra, w tym miejscu. Tutaj bardzo lubię wychodzić. Ci do tych pojazdach. No. Macie tu drewienko. To teraz mi dajecie drewienko. A wcześniej mi nie chcieliście dać. Dobra. Kolejna ta ciężka fala. Duża fala. Dobra, dajcie ziemniaki, dajcie ziemniaki. Bo nie widzę ziemniaków. Jeszcze walnut dajcie, bo ja muszę czymś się bronić. Mhm. I po to. No znowu tu? Znudziło wam się? No dobra, i tak szybko znika jak moja wypłata z YouTube'a. Znowu, to ciągle w tym miejscu delfin. No po 2 latach walnuta dostaję.
Lód. O, dobra, ostatnia fala. Nie wiem, stawiam cokolwiek. Zrobiłem to. Teraz odblokowaliśmy Seashora i teraz na mgła jakby. Odblokujemy kaktusa. Bo to ostatnie tutaj dach, a tutaj walka z bossem. <clears throat> No to co? To tyle w tym odcinku. Zostawcie swoje lajka i do następnego odcinka. Na razie.